Londyński fotograf Mark Crick wpadł na genialny pomysł i napisał, zapisał historię literatury w czternastu przepisach kulinarnych. Proszę sobie wyobrazić, jakim przeżyciem byłaby kolacja z Franzem Kafką albo seksowne śniadanko z Markizem de Sade. Markiz de Sade oczywiście dał klapsa surowym kurczakom, mówiąc do nich wy niegrzeczne ptaszki. Pomysł jest zrealizowany może niezbyt genialnie, bo są to proste, łatwe bardzo pastisze. Natomiast sam pomysł jest świetny i my też dobrze bawimy się czytając o tym na przykład, że Franz Kafka znalazł się w dziwnej sytuacji. Ma się rozumieć onirycznej. Przyszli do niego jacyś panowie. Nie wiadomo niestety, czy to on ma ich ugościć, czy oni jego. Czy oni są kucharzami, czy on. No i Franz Kafka jako czołowy anorektyk literatury wraz z Virginią Woolf postanawia jakoś ich ugościć. <laughs> Niestety ma tylko trzy pieczarki i jakiś sosik, ale i z tego da się coś zrobić. Pomysł jest naprawdę smaczny. Wykonanie może nie najlepsze, ale i tak czytając będziemy się świetnie bawić. Charles Bukowski. Pisanie o życiu pisarza, który sam pisał o sobie i o swoim pisaniu, wydaje się zajęciem nieco tautologicznym. Ale jednak może warto by napisać taką biografię Charlesa Bukowskiego, żeby skonfrontować jego autokreację z rzeczywistością, żeby albo utwierdzić się w micie, albo złamać jakiś stereotyp istniejący. Bukowski był i po swojej śmierci nadal pozostał postacią kontrowersyjną. Nazywano go mizoginem, choć niektórzy uważali, że jest po prostu wrażliwcem, który boi się pięknych i silnych kobiet. Nazywano go pijakiem, choć niektórzy mówili, że w każdej chwili potrafi przestać pić. Nazywano go przemysłowym producentem opowiadań pornograficznych, choć niektórzy uważali, że jest wybitnym, genialnym poetą i pisarzem, jakich niewielu można spotkać na świecie. Jeden z przyjaciół Bukowskiego nazwał go Dupkowskim, ale zdarzały się też kobiety, które mówiły, że jest po prostu dobrodusznym, ciepłym wielkoludem. No ale na pewno był znakomitym poetą, chociaż trudno wyłowić perełki z zalewu wierszy, które przemysłowo produkował. Zwykł mówić, że wiersze lecą z niego jak ciepłe gówno. Rozpisywanie się o ułomnościach żon Bukowskiego i o jego fizjologicznych dolegliwościach wydaje mi się trochę niestosowne, A co gorsza, nieważne zupełnie, jeśli chodzi o jego życiorys. I właśnie dlatego ta biografia wydaje się miejscami tendencyjna, ale mimo tych wszystkich wad, właśnie ten, tej tendencyjności i złośliwości, warto przeczytać tą powieść, ponieważ czyta się ją świetnie, przede wszystkim dlatego, że są tu listy, bardzo ważne listy, wcześniej dotąd niepublikowane. I w ogóle chyba trudno byłoby zepsuć biografię Charlesa Bukowskiego, bo po prostu temat jest bardzo ciekawy. Charles Bukowski.